Witam bardzo serdecznie, z tej strony mister Gotham trzy trzy pięć oraz Venomu sześćdziesiąt dziewięć Fan Club w jednym, ponieważ ten filmik, który teraz nagrywam, będzie wrzucony na dwa kanały, żeby go łatwiej było znaleźć. Yy, aktualnie jestem na laptopie, ponieważ dysk mi padł w komputerze, będzie on naprawiany, więc nie martwcie się i yy, możecie mieć lagi, jak będę poruszał myszką lub coś będę robił, ale raczej tego nie będę robił, ponieważ będzie to krótki filmik, nie będzie to w żadnym wypadku poradnik, lecz w tym filmiku chciałbym zacytować wiersz wymyślony specjalnie dla Venomusa sześćdziesiąt dziewięć. A więc już go mam przygotowanego <clears throat> i cytuję. Venomus to człowiek uczciwy. Venomus jest dla nas bardzo miły. Lubi sobie czasem pograć oraz z kumplami na dworze się spotkać. Bij mu pokłony, on będzie zadowolony. Oglądaj jego zagrajmy, bo on jest bardzo fajny. To już koniec tego wiersza, był on bardzo krótki. Lecz pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No i to już koniec tego wiersza. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Nie był on za długi. Taki króciutki, wymyślony na szybko. I co? Wypadałoby jakieś pozdrowionka dać. A więc oczywiście z góry pozdrawiam Venomusa sześćdziesiąt dziewięć. Potem pozdrawiam całą moją ekipę z Skype'a. Oczywiście wszystkich, bez wyjątku. E, wszystkich polecanych na moim kanale mister Gotham trzy trzy pięć i Venomus sześćdziesiąt dziewięć Fan Club. E, Kartofla sześćdziesiąt dziewięć pozdrawiam, go też mam polecanych, Regolaska, e, Gimpera, Gimper R. No i to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.